Cześć widzowie, to ja <clears throat> WiktorYT i robię odcinek specjalnie dla moich kolegów z klasy, bo oni chcą. I dzisiaj chyba... A, chciałem wam powiedzieć, że nie chciałem jednak kupować karnetu, bo ponieważ zobaczcie na tego skina. I tego też średnio oni są, więc wolałem teraz. I czy jest lepiej? I od razu będę miał lepszego skina. Więc otwieramy. <clears throat> A, zapomniałem wyłączyć. A sorry, że nie wyłączyłem dźwięku. Jeżeli słyszeliście, dobra, jeszcze raz powiem, że no to ja specjalnie robię odcinek dla moich kolegów i otwieram sobie karnet, bo i nie chciałem kupić tamtego karnetu, bo słaby mi się wydawał. I tyle. I kupuję ten, co teraz będzie. Bo chcę. Myślę, że coś dostanę fajnego. Może postać. Znaczy no nie. Uuu, Gwiezdna moc do Franka. Fajna. Może. Dobra, już Big Box. Dobra, najpierw pakiet. Okej, Byron Edgar Surge. Może być. Nie, no dobra, nie może, bo nie ma epickiej. <clears throat> Od samego początku. I nic. Nic nie mamy. Mamy. Kurczę, czemu nic nie trafia? Nie trafiam, tylko był jeden Star Powera, tak zawsze. Uuu, miliony, miliony, setki milionów. O! Dobra. Dobra. Okej. Wreszcie wróciło. Tu będzie. Nie. Dobra. Będzie pod 25 coś będzie. Nie. Pod 23 jest. Pod 25 już wątpię, ale może. Data.
Dzień? Nie. Dzień urodzin? Niestety nie. <clears throat> Co to jest? 29. To ona chyba była szczęśliwa. Tym bardziej jest tym razem nieszczęśliwa. To jak? Nieszczęśliwa. Sorry, że tak teraz rzadko nagrywam, ale po prostu nie mam czasu często. I teraz w sumie zamiast grać w Brawl Stars, to ja w Fortnite'a gram. Tak. O, nareszcie. Karma. Nie wiem, czy potrzebne. Zostają megaboxy. <clears throat> 5, nic nie ma chyba. Znaczy na pewno nie ma. 6, 6, 6, 6, 6. Jest 6. Proszę, otworzę to nosem. Mortis. Po co? Nie wiem. Dawaj. Jest! Szu. A jednak nie szu. Czekajcie, bez... Nie, nie, nie. Już musi mi zostać taki screenshot z głosem. <clears throat> No, żadnej postaci nie trafiam. Widocznie. Nic, nic. <clears throat> A ja w ogóle nie wymaksowałem jeszcze szelki? Nie. Nie. Okej. A, jeszcze mam tutaj mega skrzynkę na koniec. Oczywiście. No jak nic nie leci. <clears throat> To przez te dwa razy z rzędu. O, nareszcie. No co? Będzie Gale albo Star Power. A jak? Dobiję jeszcze. Po co mi to? Po co to mi jest? Po co? Po co mi to? Bez sensu. No i co będzie? No co? No nic. No wiedziałem. <clears throat> Coś, nie wiem, widzowie, że teraz misje są ulepszone. Tak. Misje są ulepszone, codzienne. Teraz krótsze są jakby co karnety, bo jak widzicie 48 dni, 20 godzin. Bo trochę ulepszyli te dzienne, no ale sezonowe nie. Powinni. Jak na 50 dni. To powinni. I jakby co, widzowie, jesteśmy w Diamond 2. A ja mam zepsute złote bilety. <clears throat> Jakby co, nie grałem. Mogę wam nawet pokazać, że ja nie grałem nimi. 12 biletów, a można użyć 16. Widzicie? 4 na 4, a to dzienne. 12, a można 16, ale nikt. Ale wy mi uwierzycie, bo 4 dzienne to 4 to jest 12. No i to za to kupiłem. No po co mi? Po co mi? Nie chcę. Dobra, kończę. To bez sensu było. Na razie. Pozdrawiam wszystkich z mojej klasy.